Przepraszam.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paveł, a dzisiaj ze mną jest, proszę bardzo, Bertbert, REN,
Dzień dobry.
Ej, ja.
Saymon
Czy się da bić? Przepraszam, dzień dobry.
ee, i Yoshella.
O nie, zablokował.
Hejka!
O dobra.
I słuchajcie, dzisiaj robimy maraton na górę, zaznaczcie sobie w razie czego Mount
Ja mam zaznaczone.
Ja nie mam pojęcia, gdzie to było.
Chiliad, na sam szczyt. Mount Chiliad, proszę bardzo, pyk.
Nadal ten sam kwadracik na górze.
Ten kwadracik na sam...
Super, super. To ja za kim mam jechać?
Na środku.
Za mną.
Zobaczysz, największa góra na w G T A.
Ale jak cię wysadzę, to sorry.
<laughs> Śmieszne.
E, zasada jest prosta.
Wiesz.
Możemy używać tylko pojazdów, które ukradniemy, aczkolwiek bez samolotów, bez takich jakichś dziwnych rzeczy, tylko samochody, motocykle. E, co więcej, możemy się zabijać. Także uwaga, na ry.
Nieprawda, nie wolno.
Ale jak okradnę, okradnę ciebie.
A, właśnie, tylko, tylko właśnie jedna rzecz. Słuchajcie, postarajmy się teraz nie rozwalać, bo jak kogoś rozwalicie, to on się zrespi, wiecie, bliżej aut.
Okej.
<laughs> więc, więc teraz trzeba to przemyśleć, kiedy, kiedy kogoś rozwalamy.
Dobra, to możecie, to może mnie ktoś zabić. Dobrze, dobrze.
Dokładnie. Dobra, uwaga, na ry. Trzy, cztery, poszli!
False start, Ren!
Poszli, proszę bardzo, maraton, triatlon właśnie się rozpoczął. Biegną, niesamowite. Biegną, kotek kica, kotek
Dobra.
Leć, Adam.
kica, kotek kica.
Leć, Adam.
Każdy wybrał inną trasę, patrzcie, co się dzieje. Po lewej tam jakaś drużyna trzyosobowa leci w lewo. E...
Ej, ja to auto pierwszy widziałem.
O, ty kurde.
Nie.
Moja bazuka mówi, że nie.
No nie, kurde. Czekaj, bo muszę je ukraść.
Może, to, to może być długi wyścig. To może być, to może być mega...
<laughs> Nie.
O nie.
Ła, ty parówo jedna.
A, to jest moje auto!
Tam masz ich dziesięć.
Jakie fajne...
Tyn, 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 tyn.
Nie szkodzi. Czekaj, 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 wsiadłem do auta! Tylko tam... O, dobra. Ej, no
Czekaj, Bertbert, poczekaj
O
przebił oponę!
chwilę.
nie!
Poczekaj chwilę.
Świniaczek przebił oponę!
Kurde, parówa jedna.
O, dobra, Ren tego chyba jednak nie widział.
Tyn, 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 tyn.
Czemu ktoś do mnie strz-?
Dam, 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 dam. Pyk!
Ja pierdzielę. Spadaj, parówo głupia.
Ej, najgorsze jest to, że można miny zbliżeniowe zostawiać, nie?
O nie.
Dobra, to wygląda na najszybsze.
No nie no.
Widzisz, Saymon.
Żegnaj. O, jakie fajne auto znalazłeś! To wezmę.
Zrobiłeś nam szkoda.
Paveł, nie waż się nawet tego zrobić.
Super autko.
Czemu?
Dobra, Paweł Koteł właśnie wychodzi.
Bo mamy teraz stratę.
Czekaj.
Czemu? Ja od razu do kolejnego auta pobiegłem, które było obok.
Prowadzenie! Wow! Kto mi tu zasadził?
No ukradł mi auto, kurde no.
<laughs>
I zostawił mi tego syfa swojego, no.
No świnia, kto mi tutaj strzela?
Dobra.
Łobuzie ty! Ci zaraz orbitalnym wyjadę.
<laughs> Nie ma tak.
Proszę się odczepić.
No co jest? Czemu on jedzie dalej? O Jerona, przebite opony mam. Ej, on nie ma... Masz przebite opony w ogóle tam?
Nie. Ła, ale mam, ale mam łapkę.
Wow! Zostawił mi tu minę zbliżeniową jakąś.
Nieprawda, wcale to nie mówiłeś tak, że można zostawić w sumie.
Nie ma żadnej miny. W ogóle ani trochę.
Ej, no co jest? Masz nieśmiertelny
Kurde, jakie
Moja wola zwycięstwa jakoś
łeb?
Nie, ja ten, ja auto przeciwpancerne kupiłem.
upadła.
Ci zaraz dam przeciwpancer... No co jest? Jakim cudem?
No kurde, nie umiałem S M G znaleźć, to?
O, dobra. <laughs> O nie, ktoś mnie jedzie z tyłu.
Nieprawda. Proszę mnie zostawić, ja nie chcę konfliktu.
Czy to yoshelka?
Ja konfliktu nie chcę.
Jerona to nie skręca! O, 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 o!
No nie no, jak gliny będą mi jeszcze przeszkadzały, to już w ogóle.
Ehe, too fast, too furious.
No spadaj!
Czekaj! Nie wyprzedziła mnie!
Spadaj na drzewo banany prostować.
Co za łobuz! Zaraz banana wyprostuję. Ej, ej, poczekaj, nie!
Ja usłyszałem balony.
Dobra.
O nie, policjanta potrąciłem. Możesz to mnie... Mi opony przebił.
Yeah!
Którędy wyjedziecie, kurde?
O! Mi też przebiło oponę!
Najkrótszą trasą.
Najgorsza, najlepsza!
Najkrótszą.
Jerona, weź ty mieć teraz, no jak tu opony poprzebijane są.
Dobra, panie policjancie, przepraszam.
Dobra, daj mi to auto, przecież tu się nie da jechać w ogóle już. Co za maraton porąbany. Przepraszam.
Tam taki wymyśliłeś.
No, przepraszam, no taki...
Tam chciałeś.
O, Jerona, teraz, no ktoś mi tu jedzie, no.
Nie, strażaka potrąciłem.
O, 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 o.
No nie.
To tam prujesz się, co?
O ty!
Go, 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 go. Fast, fast, fast.
No co jest?
O kurde, nie da się go zastrzelić.
Dobrze. No, coś ty myślał, że tutaj koteła uszczelisz?
No chyba tak myślał.
Kurde.
Kto tam na prowadzeniu jest? Przepraszam bardzo.
Mm, nie wiem, a co?
Nie wiem, ciężko stwierdzić, bo każdy jest gdzie indziej w sumie chyba.
Dobra, opresor.
E, chyba Ren? Ren, czy to ty tam z przodu jesteś tak wy, wy, ten?
Nie, nie, ja tutaj pilnuję końców, żeby nikt nie dogonił.
Totalnie nie wiem, o co chodzi.
Yoshelka z przodu jest, to jest niemożliwe! No jak? Czy to jest... Halo!
<laughs>
Halo! To jest...
Fajne autko.
Jeśli Yoshi wygrywa, to ja się z tym mogę pogodzić.
Ja też.
Ale Paweł nie może, no.
No, no... E, e. To, dobra, przepraszam, ale to i tak nie ma ten, i tak nie dojedzie, bo nie wie gdzie.
<laughs>
Ale jak to nie wiem gdzie?
Ale pewnie sobie zaznaczyła, więc wie gdzie.
No, no właśnie mówi, że nie wie gdzie zaznaczyć.
Oczywiście, że nie wiem.
No, jak
<laughs>
Dobra.
yoshelka nie wie, to wiecie.
Ja się respię w takim miejscu do bana, kurde.
Hop, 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 hop. Pyk! Pyk!
Jedziemy.
Koza górska leci. Ej, co tam? Ktoś też jedzie. A to Bertbert co wziął, pojechał tym. Autostradą ciśnie, co tam, nie?
No właśnie ja nie jechałem autostradą, Paveł.
Nie? A, okej. Dobra. Oh.
O Jezu, ci
Muszę tu uważaj.
No
Ej, właśnie,
policjanci są upośledzeni.
i patrz, jak mnie wyprzedził, parówa jedna.
pytanie, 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 o co my gramy w ogóle?
Nie wiem.
Pierwsze miejsce.
E, o Yoshi.
Co?
O, mil, o milion dolarów?
<laughs> O milion dolarów? Jak ja cię mam je nie wyprzedać?
To takie drobne gramy?
Nie, ale muszę wydrukować, poczekaj. <laughs> O rany. Dobra.
Ja jestem ostatni.
Wy tam, wy tam poczekaj.
Jeszcze ja tutaj. Właśnie, Bertbert, poczekaj. Bertbert, halo!
To?
Poczekaj! E, poczekaj, batonika masz.
Na drogę.
Tam żeś baton, kurde, ja jadę.
A, e, przepraszam bardzo, pamiętasz, Bertbert, ostatni wyścig Forza Horizon?
Tak.
E, I twoją e, taktyczną przerwę na dwójkę?
E, tak, bo bot mi zrobił pita.
Co?
No, widzisz? No, proszę to powtórzyć.
E, niestety muszę...
Bot, zrób pita.
Wniosek negatywny.
Też tak myślę.
Zaraz dam negatywny wniosek.
Aaaa!
Wniosek odrzucony, zgłoś się za tydzień.
Nie, tak naprawdę na samym szczycie jest baton.
Proszę się ode mnie odwalić, dziękuję.
<laughs> Proszę się odwalić.
No bo policja do mnie strzela, ja tak nie chcę. Ła!
Kurde. Zdupcyłem to trochę.
Parówa jedna.
Wyprzedziłem Yoshelkę!
Ale
Paweł, Paweł zaczyna prowadzić. Znaczy nie.
to zwycięstwo nikomu się nie będzie pod...
Kto tam jeszcze? Nie, Bertbert, czekaj na mnie!
Bertbert cały czas na prowadzeniu.
Bert, Bert.
Ej, dobra, tu trzeba, kurde, im zostawić jak w jakichś fajnych miejscach prezenty.
Zaraz prezent zostawię.
O nie.
Ej, właśnie, najgorzej, później z buta będziemy musieli cisnąć. Jak się okaże, ktoś tam się ten... A właśnie tak ustalaliśmy na samym szczycie, jak będziemy na szczyt wjeżdżać już, e, to lepiej się nie rozwalać, bo później wiecie co będzie, będzie lipa.
Ta nagroda to ma mnie skusić, żebym na niego się sfokusował, czy co?
Tak.
Dobry pomysł.
Przed szczytem jak najbardziej zapraszam, zachęcam, ale...
Proszę mnie nie wyprzedzać teraz, dziękuję.
Ej, no co to ma być? S M S M F E płaci dziewięć tysięcy za moją głowę.
Cenna głowa.
Oszukista normalnie.
Będzie dobrze.
Ja tylko daję motywację.
Du, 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 du.
O, rany. Dobra, teoretycznie Bertbert jeszcze nie zaczął chyba się wspinać.
Jeszcze nie? No dobra, to jeszcze mamy szansę.
Tak.
Ja już nie mam.
Nie! O!
<laughs>
No i nice.
Widzisz, Paweł?
To za gałganicz.
Ostrzegałem cię, nawet słownie.
Słownie to ja ci zaraz też coś powiem.
Po prostu połasiłeś się na hajs i tyle.
Jerona.
Do twojej wiadomości problem rozwiązany. No jest.
To za normalnie łobuz. O ty! Świnia do mnie strzela!
Jak to?
<laughs>
Ale świnia nie może mieć pistoletu.
Ciii, czekaj. Gdzie on tam biega? Halo? Panie Bert, Bercie.
O kurde, o kurde, byłem <laughs> kabrioleta, to nie mogłem strzelić.
O, czekaj.
Nie, ja nie chcę. Ja nie chcę, no pozostaw mnie.
Czekaj, bo ja auta nie mam. O, dobra.
No zostaw mnie, ty parówo głupia jedna.
Auto od Yoshelki! O, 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 o. Dawaj, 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 dawaj! Szybko, szybko! Z buta nie będę przecież wchodził, nie? <laughs> Nie, Yoshelka biegnie! Yoshelka! Daj siana, zostaw.
Daj coś siada, zadzwoń do bociana, kurde.
Musimy... Czekaj, dobra, razem pojedziemy, chodź razem pojedziemy. Dobra? Patrz, zatrzymuję się, chodź.
O...
Jedziemy razem, patrz. No.
Muszę komuś poprzeszkadzać.
Dobra, szybko, patrz tam i weź tam strzelaj, bo tam policjant to, to jest, to jest, nie wiem, Ren albo Simon. I
Gdzie?
Ja?
rozwala tam. No z tyłu, za nami, za nami, za nami jadą.
Mnie tam nawet nie ma jeszcze.
Stop the vehicle!
Hmm.
Czekaj, ktoś mi strzela w twarz.
Twarz? To nie ja.
No wiem.
<laughs>
Jerona ciemnica już jest.
Trochę.
Wybili mi opony.
Nie!
Ła.
Co?
Minę zostawił, co za dziadek jeden. Dziadek normalnie.
To parówka, no.
Ej.
Leżeć! Gdzie tu się wchodzi?
Nie, no nie wierzę po prostu.
Jak to było z tą górą? Miałeś mnie nie dotykać, teraz cię zniszczę.
Czekaj tutaj. O, o, o! Tak!
<laughs>
O, dobra, dobra.
No i spadłam.
Szybko, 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 szybko.
Spadłem z góry, fajnie.
O, biorę auto od najemnika.
Jak to najemnika, co?
No bo napuścili na mnie najemników, no świnie jedne. <laughs> Łobuziaki normalnie.
Uważaj.
Dobra. Czekaj!
Ech.
O, dobra, udało się.
Szczęście youtubera.
Ren, weź go tam zabij.
Ren, ty łobuzie.
Szczęście youtubera.
Dobra. Ktoś mi tu nawala. Przestań strzelać! Kimkolwiek jesteś!
Jest kimkolwiek, o.
No, jest, jest.
O, dobra, pięknie, pięknie. Dobra, dobra, dobra. O, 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 o. Jedź tym świniaczku! Czekaj, wyłączę światło, żeby mnie nie było widać.
To się zaczyna niebezpiecznie robić po prostu.
Mówisz?
No.
Oła.
I co jest? To auto nie chce podjechać w ogóle. Co ma...
Ale przecież to jest terenówka, Paveł.
No właśnie, co ma... Co to się dzieje?
No bo to terenówki to nie potrafią.
O. Jedziesz, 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 jedziesz. Dobrze. O. Dobra. Ty, Bertbert się tam zatrzymał i odwrócił. Ej, coś tu mi tu nie gra.
Co?
Mm.
No odwrócony jesteś, halo!
To jestem i ja.
Yoshi chodzi na drogę.
No, próbuję.
Kurde, musisz, Paveł, obserwować mój znacznik <laughs> cały czas.
Ale ktoś mnie musiał wysadzić i teraz nie mogę się wydostać z gór.
To nie byłem ja.
Eee, Bieszczady Edition maraton.
A tu my mamy tam wjechać?
Hello!
Nie możemy tam biec po prostu?
No, ja
Znaczy...
Nie, pewnie.
próbuję.
Możemy.
Tak, a jak będziesz miał kogoś po drodze, możesz go zgarnąć albo na maskę, albo do środka.
Do środka.
<laughs>
Do środka maski.
Hej, Ren.
Ale żywego czy martwego? To też twoja decyzja.
A to już zależy od sytuacji.
Ja próbuję podbiec pod
Gonię ich tam.
Tak jest.
tą górę, ale tu się nie da.
Ja ich tam gonię.
O, dobra, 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 dobra.
O, z buta ciężko widzę.
No autem też ciężko jest, naprawdę.
No bo wiesz, taki jeden oszukał, no.
Ja mam niby terenówkę, a to jest dupcia.
Znaczy... Ta tych najemników, co jedziesz, Paveł, to ona dosyć ma wysoki środek ciężkości i na zakrętach się odlikasz.
No. Masakra po prostu. Eh.
Nie wiem, jak daleko mam.
A, halo?
Nikogo tu nie ma.
O, Paveł. Widzę Pawła. Paveł, odwróć się.
Sam się odwróć! Wypadł stamtąd!
A chcesz ten samochód stracić, czy nie?
E, a ty chcesz stracić żyćku?
Już jestem na górze, więc...
Jak można tu wejść do jasnej, ciasnej?
Mówisz, że jesteś na... Dobra, poczekaj. To proszę nie strzelać, ja idę.
No właśnie, to że...
Dobra.
O, Yoshi umiera. Chyba z góry spadła.
Tak.
To był suicide?
Zdarza się.
Ale nie, jeszcze gorsze miejsce.
<laughs> Jedź ty, Boże! Weź wypij kawę czy coś, nie wiem. Uuu!
Yoshella umiera. Why?
Dobra. Czyli Bertbert ma na razie pierwsze miejsce. I jeszcze jest walka o podium.
A Paveł, mogę ci strzelić w oponę, czy nie?
A mam ci strzelić oponę mózgową?
Tak.
Słucham? Co groźba jest?
No.
Dobra, uważaj, Paveł, będziesz miał trudniej.
U, ale family friendly, halo.
No co za gałgan mi strzeli w oponę? Co za łobuz?
Dobrze.
Ja nie umiem, z tych gór się nie da wydostać.
Słuchaj, masz challenge, no.
O Jeruna.
O rady.
Dobra.
Ech.
Pękła, pękła, pękła!
Ale, wi-
Pękła? O, to już za późno.
Dobra.
Ale widzisz, dojechałeś.
Ach.
Tu się nie da dostać z tych gór.
Ah! Szybko, szybko, szybko.
Wzgórza mają oczy, kurde.
No.
Dobra, biegnij, czekaj, bo tu, tu właśnie gdzie stoisz, to tam
Wzgórza robią hajs.
Tam to się w ogóle da.
trzeba wejść tutaj i dopiero zaliczone będzie, patrz, i tutaj i przyklepane, okej.
Mm.
Dobra, mam drugie miejsce.
A gdzie są pozostali w ogóle?
Ja?
Nie wiem, chyba zatrzymali się na
Tam,
Ja walczę sam
tak, na tak,
gdzie mnie wysadziłeś.
ze sobą.
zatrzymali się na taktyczną dwójkę.
No chyba ty.
O nie, i spadam w dół
W krzakach.
Hmm.
teraz.
I Paveł, sprawdź, czy, czy możesz mnie zlikwidować, jak jestem przy tym teleskopie.
Ale śmieszek. Jak śmiesz.
Ale masz na myśli, że strza- strzałem czy czym?
Strzałem w głowę po prostu taktycznie.
Dobrze. Czekaj, to ja sobie wezmę, wybiorę jakiś, o.
Ale mnie do tyłu.
Samo zapinanie. Uwaga, czekaj, z bliska, tak.
To nie, Saymon, co nie?
No.
O, działa.
O, ale stary, mało życia tracisz.
Ech.
Ale w sensie w głowę mi strzelałeś.
Tak? I to z rewolweru.
To nieźle.
Ja bym się dostać tam, ale tam się nie dostanę, bo to jest za wysoko.
Więc strasznie mało życia straciłeś. Dobra, chodź Bertbert, pojedziemy na tego, na Kepsa, chodź. Ty masz opony tutaj?
Mam. Tylko, tylko chwila.
Eee, czekaj.
Coś... Aha.
Open Atomizer. Dobra.
Mi się nawet nie da dostać.
Dobra.
No dobra.
Eee, czekaj.
Bo bym się chciała na tą główną drogę dostać, to się nie dostanę.
Zaraz to będziemy jechać spokojnie, Yoshelka.
To czekam.
Z zgarniemy wszystkich.
Tak, zgarniemy wszystkich. Dobra, patrz.
Dobra, Paveł, prowadź.
Do mnie nawet nie dojedziesz.
Okej. Okay.
Mnie też w sumie.
Aha. Jak on wsiadł?
<laughs> Jezus, jak to wsiada. Dobra, jedziemy na Kepsa, chodź. Tam na dole po drodze zgarniemy kogoś najwyżej. Ale to na silnik raczej chyba.
Weźcie większe auto.
Uważaj, nie rozwal nas!
Serio, wspinanie się po górach jest takie łatwe i
Dobra, to nie jest dobry
O
dopiero
pomysł, Bertbert.
nie!
teraz to odkryłem?
Bertbert, po prostu ja nie wiem, na stary, no co ty? Pierwszy raz w Bieszczadach jesteś?
O!
Nienormalne!
Red w ogóle na piechotę <laughs> wchodzi.
Eee, czekaj, czyli REN ma trzecie miejsce w tym momencie, tak? Dobrze widzę ten, tak?
Tak.
Ja się nie przeklepałem.
Aktualnie wchodzi.
A inaczej się nie da.
Ja, ja raczej ostatnie.
Ja tutaj biegam, e, uprawiam sport.
Ja trochę eksploituję, ale nie przejmujcie się tym.
<laughs> Co robisz?
Co jest w ogóle?
O kurde, jaka dziura.
Panie, mam cię spowolnić tam u góry?
Po górach ciężko biegać.
O. Oj.
O nie, ja tam widzę te czerwone
Oj.
Oj.
punkty.
To się nie da.
Droga powrotna sobie zaznaczyłem.
Się stoczyłem trochę.
O, super. Wiecie co, ja chyba sobie jednak wrócę.
Czekaj, Kajtu, czekaj, tutaj weźmy tak.
Ty, wstaniesz w końcu, czy będziesz się tak przewracał bez końca?
Paveł.
Eee, czekaj, a to ty, Bertbert, tam lecisz?
Tak. No raczej uczestnik, który jeszcze nie ukończył wyścigu, nie szedłby do tyłu.
Hmm.
No.
Czekaj, Bertbert, chodź, a to ty jedziesz tutaj na dół, czy co to jest?
Nie? To popatrz na mnie.
Kto to? Halo?
No to ja jestem, no.
O! Bertbert do mnie spada.
Nie można nawet podbiec
Patrzcie.
Dobra, za zaklepałem, gdzie ten milion dolarów.
pod to.
Dobra.
Pierwszy jest.
E, czekajcie, tu. O, pieniążek, pieniążek, tu jest pieniążek, daj mi pieniążka, pieniążek spadał. O, pięknie, pięć stówek.
Jest trzy procent z miliona.
Ała.
Dobra.
Pięknie. Czekaj, czekaj, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. czekaj. A tu Bertbert? Halo?
Ale podbiegnij mi pod tą górę.
Ojejku.
Jestem znowu w tym samym miejscu.
Dobra, ja myślę, że chyba e, ten. O, czekajcie, wejdę tutaj.
Ja cały czas czekam, aż ktoś tutaj podjedzie.
No co ten?
Obiecywaliście, że na kepsa jedziecie.
Ale... No tak, ale auto rozwalił
No ale nie udało nam się dojechać.
No to jeszcze macie inne pojazdy.
Bertbert jeden. Bertbert normalnie wziął i... No nie ma
Dobra, mamy nogi.
Ale...
pojazdów żadnych, tutaj tylko gazela biega.
Ale ukończyliście? Ukończyliście, to teraz możecie używać wszystkich.
To chwila, Merryweather.
Halo.
O, lercie, normalnie, czekaj.
Merryweather nam pomoże tutaj po drodze.
Nie! I znowu się na górze zrespię.
Nie, tutaj, tu, tu nawet nic nie mogą, nie można wezwać,
Co tu się stało?
Nie no, można.
więc...
Można, poczekaj.
O.
Dobra, to już idę.
Yy,
Dobra,
Idę.
transport.
oficjalnie utknąłem.
O, hop.
Ja też.
Dobra.
Dobra, to jest w miarę płasko, to
Się...
Co tu masz?
myślę powinien zaraz się pojawić.
Mówisz, że coś będzie? Dobra, poka. Gdzie? Tam na, na zboczu góry.
Postać mi się zsunęła.
Nie, nie, nie.
Helikopter. O! Leci. Dobra, to zaraz tutaj wyśmignimy wszystkich. Na sam szczyt.
Poproszę, bo ja z tej góry się nie da nawet...
O, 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 papa, pa, ci lądował.
No poczekaj, spokojnie, spokojnie.
No.
Spokojnie. Musi wylądować.
Dobrze.
Dobra. <laughs>
<laughs> Okej. Dobra.
Słyszę silnik, ale nie widzę.
O!
Dobra. Moi drodzy, więc w takim
Dobra.
Ja bez osłaniania.
Zgarniamy osoby ze zbocza góry.
razie jedziemy z mis... mis... Jesteśmy GOPR!
Poproszę o ratunek.
Goprowcy! Co ty robisz?
Chwila, bo tu ciężko.
<laughs> Jakby goprowcy tak robili, to już wiesz co, to by ludzie po górach nie chodzili.
No nie. <laughs> Ta pani się toczy.
E, Yoshelka się stacza, czekaj! E, o, zatrzymam, zatrzymałem pociskami ją.
Proszę się? O nie.
Wsiadaj, Yoshelka! <laughs> Jak się teleportowała, dobra.
O, dobra.
Tam niżej ktoś jest.
Y
Musimy uratować go!
GoPro zawsze do usług.
Goprowcy, Koteł Be i Bertbert i ten, i co tu się dzieje? Gdzie on jest?
Tu gdzieś. Bo jest tutaj.
O, jest, dobra, dobra. Kim jesteś?
Nawet oświetlone.
Help, jestem nieprzytomny.
<laughs>
Dobra, czekaj, czekaj, Bertbert, poczekaj. Okej, wysiadam, pomóc mu. <laughs> Dobra, poczekaj.
Niby jest nieprzytomna, powiedział, że jest nieprzytomny.
Czekaj, spokojnie, reanimacja. Muszę go wyjąć. Dobrze, będę reanimować.
O, nie, dziękuję.
Reanimacja, masaż. Nie tak, bo... No przestań mi rozwalić!
Dziękuję. <laughs> Dziękuję, panie prezesie.
O, dobra. Ho, do helikoptera zapraszam. Halo!
No dobra, no i...
O, o, tutaj, to proszę bardzo, do helikoptera. Cyk!
O!
Zlikwidować! To jest jakiś...
Eee, jest problem! Wysiadaj!
Straż graniczną wezwać.
Ała!
No i my, tym symbolicznym akcentem chyba kończymy ten odcinek.
Mafia.
No niestety nie udało się uratować wszystkich. Wszyscy zginęli. Trzymajcie się,
Od
A tylko ja mam
hejos.
samolotów też szybko wszystkich się nie udało zebrać.
helikopter, haja!
Ej, ten helikopter dalej jedzie.
A to mój.
No tak, o, teraz się dopiero zatrzymał.
A.
No.
O rany.
Także pa, pa!